Cześć, chcę poruszyć taki temat odnośnie, że lepiej się dogadywało mi z kobietami niż z facetami, lub moja siostra miała taki problem, że lepiej dogadywała się z facetami jak z kobietami. Jak możecie, to dajcie znać w komentarzu. Chcę poruszyć relacje między ludźmi, jak jesteś DDA, bo miałem taki problem w relacjach między ludźmi, szczególnie między rówieśnikami, że ja lepiej dogadywałem się z kobietami. Nie w tym sensie, że dogadywanie się z kobietami, tylko w towarzystwie kobiet czułem się jakby bezpiecznie, tak jakbym się czuł dobrze, tak jakby to byli, trudno mi jakoś to określić, no moi koledzy, tak jak ma się kolegów tej samej płci, tak w tym przypadku, tak jakby to byli koledzy w bezpiecznym towarzystwie, bo jednak kobiety były dla mnie takim jakby bezpiecznym towarzystwem. Tak bym to nazwał teraz, nie wiem dokładnie jak to nazwać, więc gdybyście powiedzieli mi inaczej, co to jest w ogóle za emocja i proces zdrowienia, który się odbywał, a przy facetach czułem ogromny lęk. To jest też ciekawe, bo cały czas przy facetach czułem się nieswojo, czyli przy męskim towarzystwie cały czas taki nieswój i w ogóle do niczego, cały czas jakoś dziwnie się czułem. A kiedy były kobiety, mogłem sobie z nimi gadać, jakieś takie złudząco dobre towarzystwo mi się wydawało, że jak byłem między kobietami, to nic mi nie grozi. Co ciekawe, moja siostra również coś takiego miała, tylko że na odwrót. Dogadywała się zajebiście z facetami, a z kobietami nie dogadywała się dobrze. Więc tutaj to dało bardzo do myślenia, bo było to na odwrót. Więc też to jest bardzo zastanawiające to, co się w ogóle wydarzyło w naszym życiu. Mi ten proces już minął, może to proces zdrowienia, który już wystąpił, mi to minęło u mnie i cieszę się z tego bardzo, że nie mam już czegoś takiego, że mogę jednak być w gronie męskim i dobrze się czuję. Tak jak gdzieś kobiety są w damskim towarzystwie, tak ja w męskim i tutaj też nie ma żadnego problemu z tym. Ale wcześniej to mnie bardzo mocno to zastanawiało, bo nawet kiedy jeszcze pracowałem w męskim towarzystwie w pracy, sam nawet szefa prosiłem, żeby pracowały dziewczyny, kobiety, ale bardziej chodziło o to, żeby z nimi pracować, z nimi współpracować, a nie o to chodzi, żeby pracować w męskim towarzystwie, bo gdzieś to mi przeszkadzało, co już wcześniej mówiłem, było to złudzenie i problemy mogły być nawet większe lub podobne, tylko że płeć przeciwna. Dajcie znać w komentarzu, czy też takie rzeczy mieliście w swoim życiu, czy doświadczyliście też czegoś takiego, bo to jest też bardzo ciekawy temat. Czy mieliście podobne sytuacje? Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam zdrowia emocjonalnego, żebyście się czuli z każdego dnia tylko lepiej.